Cześć, dzisiaj mam dla Was temat arcypopularny. Chodzi tutaj o ostrość na zdjęciach i chciałbym opowiedzieć Wam o tej ostrości pod kątem ustawień, które musimy zastosować, żeby ta ostrość pojawiała się częściej niż powiedzmy dzisiaj się pojawia, bo jeżeli kliknęliście ten film, to znaczy, że coś tam może nie jest tak, jak być powinno, ale zanim zaczniemy, to powiem Wam, skąd się wziął pomysł na ten filmik. Chodzi mi tutaj o to, że czasami jak przeglądam, powiedzmy, komentarze dotyczące aparatów tam firmy X Y Z, mam takie nieodparte wrażenie, że pojawia się jak mantra taki komentarz, że ta firma jeszcze nie dogoniła innej firmy, tam wiodącej w tej danej dziedzinie, pod kątem właśnie autofokusa, bo i tam następują jakieś tam powody. I najczęściej, może się obrazicie, mam nadzieję, że nie, najczęściej brak ostrości na danym zdjęciu przy konkretnej naszej próbie wynika z błędu użytkownika. Tak jak śledzimy sobie przyczyny wypadków samolotowych czy też samochodowych, to bardzo często podawana jest taka przyczyna błąd kierującego, błąd pilota i tak dalej, i tak dalej. I w przypadku ostrości tak samo może tutaj być to, że my źle, powiedzmy, korzystamy z tych ustawień autofokusa. I teraz zobaczcie, pierwsza rzecz, którą warto sobie zanalizować, to to, że w większości systemów, chyba we wszystkich, mamy takie coś jak autofocus single i autofocus continuous. I teraz, jeżeli my korzystamy właściwie co do danej sytuacji z tego ustawienia A F S albo A F C, oczywiście w innych, w różnych systemach różnie się to nazywa, jeżeli chcecie konkretne, powiedzmy, nazwy, to zachęcam Was do tego, żebyście zerknęli na Akademię Fotoformy. Tam są kursy szczególnie jakby dedykowane pod konkretne modele i tam już szczegółowo na przykładzie kolejnych modeli tłumaczymy co i jak. Natomiast idea jest taka, że powiedzmy to ustawienie A F S nadaje się tylko i wyłącznie do zdjęć, w których nie ma poruszających się obiektów. To znaczy mamy jakiś krajobraz, mamy jaki, jakąś martwą naturę, jakiś przedmiot fotografujemy, no to wówczas jest taka opcja, że ten A F S jest zastosowany. Ale często jak powiedzmy biorę jakiś aparat do ręki, bo ktoś mnie prosi, żeby tam ustawić czy sprawdzić te ustawienia, to widzę, że ten A F S jest nastawiony i powiedzmy nawet taka sytuacja, w której przedmiot porusza się, na przykład jakaś stara kobyła, która ledwo się przemieszcza, chcemy to złapać, ale przy tym A F S, no po prostu zanim się aparat zorientuje, zanim ustawi tę ostrość, to już ten przedmiot jest w zupełnie innym miejscu i to wystarczy, powiedzmy naprawdę, no milimetry czasami, w zależności oczywiście od dobranej przysłony i już mamy to zdjęcie w takiej, powiedzmy, opłakanym stanie, ponieważ przedmiot wyszedł poza głębię naszej ostrości, którą mamy ustawioną na danym obiektywie przy danej, powiedzmy, ogniskowej i tak dalej, i tak dalej. Już tutaj się nie będziemy na razie w szczegóły jakieś wdrażać. Więc pierwsza rzecz to A F C dla wszystkich dynamicznych ujęć, A F S dla wszystkich tych rzeczy, które się nie przemieszczają, ale też jeszcze oczywiście robię takie małe zastrzeżenie, że jeżeli na przykład mamy sytuację, w której krajobraz nie przemieszcza się albo ten przedmiot też się nie rusza i ustawiamy sobie na A F C, to może dojść do takiej sytuacji, w której ostrość nam gdzieś ucieka, ponieważ mamy na przykład źle dobrane pole autofokusa i na przykład, dajmy na to, mamy włączoną rozpoznawanie twarzy, więc gdzieś ten autofokus szuka tej twarzy na naszym zdjęciu i po dotknięciu spustu migawki okazuje się, że ostrość gdzieś tam uciekła, ponieważ mieliśmy A F C, czyli na ciągłe szukanie zamiast na A F S i już jakby ustawione zawczasu, zawczasu tę ostrość, w której mieliśmy tę świadomość, że aha, dobrze jest wszystko potwierdzone, więc tutaj też namawiam do tego, żebyście nie rezygnowali z ustawienia A F S w tych konkretnych sytuacjach. No i jeszcze czasami w niektórych aparatach, w niektórych systemach pojawia się takie ustawienie jak automatyczny dobór, czy przełączamy na A F S, czy na A F C. Z tego polecałbym zrezygnować, ponieważ jeżeli idziemy w stronę świadomej fotografii, no to oczywiście warto zawczasu decydować, czy jest scena dynamiczna, czy statyczna. Teraz przechodząc do drugiego powodu, dla którego nasze zdjęcia są nieostre. Mówiłem w takim filmie, jak dobrać prawidłową wartość przysłony, że dużym takim grzechem powracającym w środowisku fotografów i to profesjonalnych jest to, że mają oni tendencję do tego, żeby fotografować wszystko na otwartych przysłonach. I zobaczcie, że wiele osób, które zajmuje się taką portretową fotografią, mówi: najlepsze światełko mam na tam F jeden dwa, F jeden cztery i tak dalej, i tak dalej. Natomiast warto się zastanowić nad tym, czy my fotografujemy jedną osobę, czy fotografujemy ileś tam osób, czy powiedzmy to zdjęcie będzie reportażowe, czy to zdjęcie będzie właśnie portretowe i wówczas wokół tej koncepcji, czy to jest portret, czy to jest reportaż, dobierać sobie wartość przysłony. I tak samo dzieje się w przypadku obiektywów, które stosujemy. Chodzi mi tutaj bardziej o ogniskowe, w tym znaczeniu, że każda ogniskowa ma, daje inną, powiedzmy, jakość wyjściową, jeżeli chodzi o głębię ostrości, dla tej samej przysłony. I przykładowo zdjęcie zrobione na dwudziestu czterech milimetrach będzie miało inną głębię ostrości niż zdjęcie na tej samej przysłonie, na przykład dwa osiem przy stu milimetrach. I na to też warto zwracać uwagę, ponieważ jeżeli mamy nasze zdjęcia nieostre, czy też nie dają takiego wrażenia, że, że są ostre, to widocznie mamy źle dobraną przysłonę. To jest problem wielce lekceważony przez fotografów i tak jak wcześniej wspominałem, głównie przez tych profesjonalni, prze, przez tych, którzy profesjonalnie u, u, uprawiają fotografię, ponieważ oni idą w tę stronę tak zwaną artystyczną. Tutaj znak taki jak cudzysłów się pojawia w tej mojej wypowiedzi. Kolejnym takim, powiedzmy, powodem, dla których, dla którym, dla których, dla którego nasze zdjęcia wychodzą nieostre, to jest zły dobór pola autofokusa. I już tłumaczę. Zobaczcie, mamy w wielu systemach, powiedzmy, różne rozwiązania. Lumix ma inne, Canon ma inne, Sony i tak dalej, i tak dalej. I chodzi o to, że w tych różnych systemach inaczej działają te systemy, czy, czy też ich skuteczność. I teraz, jeżeli na przykład w Nikonie mamy, powiedzmy, ustawione rozpoznawanie oka, dajmy na to, że mówimy o starszych modelach typu Z sześć Mark dwa i tak dalej, i tak dalej, to rozpoznawanie oka działa idealnie, jeżeli na przykład korzyst-, wspomagamy się takim obszarem, w którym ta ostrość ma być mierzona, czy ma być szukana. W związku z tym, tak jak mamy dany, dany model, powiedzmy Canona, czy, czy też jakiegoś innego producenta, to tam na przykład w Canonie czy, czy w Sony nie musimy się posiłkować tym, tym obszarem, na którym autofokus szuka oka, bo tam, tam po prostu ten system autofokusa jest tak dopracowany, że jeżeli mamy ustawienie szukaj oka, to on na całej powierzchni matrycy jest w stanie takie oko sobie wykryć, nawet powiedzmy z rozróżnieniem priorytetu prawe, lewe. W związku z tym dlatego tak istotne jest to, żebyśmy poznawali ten nasz aparat konkretnie, ten model, który mamy i dobierali właściwe ustawienie w przypadku konkretnego modelu. I teraz na przykładzie Lumixa powiem Wam, że w przypadku na przykład wykrywania oka, jeżeli taki jest nasz priorytet, to lepiej sobie czasem zastosować powiedzmy tak, taką wskazówkę, że ok, chcę tutaj wykrywać człowieka, ale wykrywać pełną sylwetkę niż tylko oko, ponieważ w przypadku jakichś testów, które czy ja sobie przeprowadziłem, czy też moi koledzy, wychodzi tak, że częściej aparat, powiedzmy, dobrze nastawi ostrość na człowieka, jeżeli nie fiksuje się tylko i wyłącznie na tym oku, ale na całej sylwetce, bo on wykryje twarz, on wykryje ciało, on wykryje właśnie oko też w danej sytuacji, ale Jeżeli na przykład oko gdzieś tam jest trudne do wykrycia, czy, czy daje się, powiedzmy, czy, czy nie daje się w danej, danej sytuacji, w danym oświetleniu wykryć tego oka, no to wtedy mamy przynajmniej tak, że ten aparat wykrywa twarz, widzi po kształcie i tak dalej, i tak dalej. Także tutaj jest ta kwestia, powiedzmy, tego doboru właściwego pola, właściwego rozwiązania. Także jak widzicie, ustawienie pola autofokusa, czy też odpowiedniej kombinacji tych wszystkich ustawień związanych właśnie z rozpoznawaniem przedmiotu, twarzy, oka i tak dalej, i tak dalej, ma znaczenie. W związku z tym tak istotne jest kształcenie się, jeżeli chodzi o poznawanie własnego aparatu. Ale na koniec mam jeszcze dla Was taką informację dotyczącą Waszych obiektywów, ponieważ często nie zwracamy uwagi na taką informację jak M F D, czyli Minimal Focus Distance. Chodzi o to, że każdy obiektyw, każda ogniskowa, czy też nawet i w systemach różnych jest tak, że powiedzmy więcej aparatów, więcej obiektywów ma ten sam minimalny dystans, od którego ostrzy, to większość fotografów w ogóle nawet nie bierze tego pod uwagę. W sensie, że kupujemy obiektywy i tam powiedzmy ta informacja jakoś tam mało dla nas jest istotna. A tutaj na przykładzie Leiki jest tak, że w systemie M większość obiektywów ma ostrość powiedzmy od siedemdziesięciu centymetrów. I teraz, jeżeli chcemy sobie coś sfotografować, co będzie bliżej, to naturalnym jest, że nie będzie to możliwe. W związku z tym czytajmy powiedzmy te opisy obiektywów, w które inwestujemy, żeby mieć później pełnię świadomości, że ok, ten obiektyw będzie się nadawał do zdjęć makro, bo ma tam powiedzmy tę funkcję ostrzenia z bliskiej odległości, taki obiektyw będzie dobry do innych celów i tak dalej, i tak dalej. To jest też ważny czynnik, który wpływa na to, że nie mamy takich rozczarowań, jeżeli chodzi o ostrość na naszym zdjęciu. Mam nadzieję, że ten film okazał się przydatny, że te kilka informacji dotyczących ostrości dało troszeczkę Wam do myślenia, a jeżeli chcecie subskrybować ten kanał, to ja się nie będę sprzeciwiał. Można dodać subskrypcję i wtedy będziemy się widzieli w kolejnych filmach na tym kanale. Przypominam, że patronem tej audycji, całego kanału jest fotoforma kropka p l, czyli ulubiony sklep wszystkich fotografów i filmowców, a ja nazywam się Jacek Siwko i co złego to nie ja. Dzięki serdeczne.